Cześć kochani, z tej strony Sylwia, witajcie na kanale Poziomka. Dzisiaj kolejny zestaw Play Doh Wheels. Chciałabym Wam pokazać nieco większy zestaw w takich czarno-zielonych kolorach. Otóż będzie to żwirownia. Więc jeżeli jesteście ciekawi, co można tutaj zrobić i jak się tym bawić, to każdy z Was zostawia kciuka do góry, a ja zapraszam Was do oglądania. Po pierwsze, ja już sobie tutaj wyciągnęłam jeden z samochodzików, ale w tym zestawie mamy do dyspozycji aż dwa samochodziki. To jest chyba walec drogowy, dzięki niemu możemy ubijać ziemię, no i dzięki niemu możemy też budować drogi. Oprócz tego mamy jakąś tutaj wielką maszynę, mamy również kilka, słuchajcie, tubek z ciastoliną Play Doh, ale mi najbardziej podoba się ta ciastolina. Zobaczcie, jak ona pięknie tutaj wygląda. Mam nadzieję, że w środku również się tak prezentuje. Wow, słuchajcie, wow, ale ekstra. Ona jest czarna i ma w sobie drobinki brokatu i naprawdę wygląda jak, słuchajcie, asfalt na drogę. Oprócz tej takiej oryginalnej czarnej ciastoliny mieliśmy tutaj jeszcze kolor jasnobrązowy, ciemnobrązowy oraz taki fajny pomarańczowy. Do naszego, słuchajcie, zielonego pojazdu dołączy jeszcze jeden. Otóż jest to wywrotka z taką fajną przyczepą tutaj ruchomą. Dzięki niej możemy jeszcze tutaj wycisnąć, widzę jakieś elementy, może nawet jakiś piasek albo żwir. Wygląda ekstra. Ma tablicę rejestracyjną z napisem Play Doh. Tutaj jest kabina kierowcy, kółeczka kręcą się bez problemu. Ale największą rzeczą w tym zestawie jest oczywiście ta wielka maszyna, ten oto mechanizm z tutaj z pokrętem. Zobaczcie, z taką wielką korbą. Do środka wrzucamy ciastolinę, no i tutaj nam się wszystko tak mieli. No i wypada na dole żwir, czy też piasek. Dodatkowo mamy tutaj jeszcze foremki, tak więc możemy zacząć zabawę. Przygotujmy zatem piasek. O, super, mamy taką ciemną ciastolinę w kolorze brązowym, wygląda naprawdę super. No i teraz przechodzimy na górę naszej maszyny i tę ciastolinę wrzucamy tutaj do środka. Ja dokładnie nie wiem, ile tutaj powinniśmy tego wrzucić, więc może na początek wrzucę tylko tyle. Podjeżdżamy naszą przyczepą. Tutaj auto musi być zaparkowane. Przechodzimy teraz do góry. Ja spróbuję tym pokręcić. Czy ta ciastolina tutaj nam wejdzie do środka?
O, słuchajcie, chyba teraz coś tam leci na dole. Chyba musimy ją bardziej tutaj wepchać. O, ja ją tak docisnę. No i wtedy zaczynamy kręcić. Wow, ale ekstra. No dobra, wyjedźmy autem. No i zobaczmy, czy coś w tej przyczepie się pojawiło. Wow, zobaczcie, faktycznie mamy tutaj zmieloną ciastolinę. Zobaczcie teraz, jak ona będzie wypadać. Ja zmielę tutaj tą resztę jeszcze. Wow, ekstra, widzicie? Kawałki ciastoliny lądują na dole. Jeszcze odrobina tutaj mi została. I chyba już wszystko. Wow, no zobaczcie, faktycznie jest fajnie tak pocięta, fajnie to wygląda. Ja myślę, że tę resztę jeszcze dołożę tutaj na przyczepę. No i nasza wywrotka może odjeżdżać. Zauważyłam, że tutaj po bokach są jakieś formy, aby zrobić jakieś rury. Coś takiego, więc zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Gdy włożymy ciastolinę, od razu zobaczymy cały wzór, jaki nam się tutaj odciśnie. To chyba faktycznie są jakieś rury. O, zobaczcie, no chyba tak, jedna rura. Z drugiej strony mamy jeszcze jedną taką formę. Ściągamy nadmiar ciastoliny i teraz to możemy połączyć. I mamy rurę, na której mamy jakieś blaszki takie tutaj nałożone. No i takie rury często właśnie wystają z ziemi podczas budowy. Wywrotka podjeżdża. Zobaczmy, czy uda nam się wszystko wyrzucić. Idealnie za pierwszym razem. Teraz może na tej górze piachu, tak ją ładnie ulepmy tutaj, możemy postawić naszą rurę. Zróbmy tylko miejsce. O, zobaczcie, może z tej strony albo tak. I rura wystaje z ziemi. Chcemy więcej piachu? Nie ma problemu. Możemy go od razu zrobić na naszej przyczepie. Bierzemy odrobinę ciastoliny, kładziemy tutaj na to miejsce. I teraz zamykając naszą przyczepę, zobaczcie, powinien pojawić się nam piasek właśnie tutaj. Chcemy go jeszcze więcej, możemy go ściągnąć, a żeby było go jeszcze więcej, no to dokładamy, a wypadł mi tutaj. <laughs> Dokładamy i znowu przyciskamy. Ten samochód, nasza fajna wywrotka, która przewozi piach, wykonała już swoją robotę, tak więc odjeżdża sobie, a na jej miejsce wjeżdża nasz walec drogowy, gigantyczny. Widzę, że on tutaj ma specjalną formę, aby zrobić drogę. Tak więc bierzemy tę wyjątkową ciastolinę w kolorze czarnym z drobinkami brokatu.
Ona, słuchajcie, bardzo, bardzo mi się podoba. No i zaczynamy robić drogę. Ja wyciągnę sobie chyba całą tutaj, może odrobinę tylko zostawię, jakbym chciała coś tam dorobić. Wow, słuchajcie, no wygląda ekstra. Póki co nie przypomina nam to drogi, ale zaraz to powinno się zmienić. Liczę, kochani, na Wasze kciuki do góry. Niech każdy z Was zostawi lajka. No i również odezwijcie się na dole w komentarzu, czy podoba Wam się ten zestaw. Myślę, że bardziej spodoba on się chłopcom, ale dziewczynki też mogą się świetnie tym bawić. Przygotowałam już pasek asfaltu. Leży on sobie tutaj na środku. Musi teraz potem przejechać walec. Uwaga, czy uda nam się zrobić drogę? Przyciskamy. Oby tylko nam się tutaj, o, tak właśnie nic nie przykleiło. Mocno. Staram się to tak, wiecie co, przycisnąć, aby ten wzór nam wyszedł. No słuchajcie, no prawie, prawie wyszła nam tutaj droga. Brakuje nam jeszcze pasów na środku. Ja zrobię je z białej ciastoliny. Co prawda ta biała ciastolina nie była dołączona do zestawu, ale oczywiście możecie ze sobą łączyć różne kolory. Patrzcie, wystarczy zrobić takie cieniutkie paseczki, nieco spłaszczone. Ja tutaj będę potrzebowała trzech takich paseczków równych. Robimy wałeczek i wszystko, zobaczcie, spłaszczamy i robimy, jakby to były prawdziwe pasy na drodze, takie, które zazwyczaj drogowcy malują, aby wiedzieć, którego pasa samochód ma się trzymać i jak należy jechać. Teraz te pasy lądują tutaj, a moja rura się przewróciła na środku. No i słuchajcie, kawałek drogi, zobaczcie, jest już zbudowany. Droga zbudowana, ale mi tutaj został jeszcze taki kawałek ciastoliny Play-Doh z czarnym kolorem. Chciałam go wykorzystać do czegoś innego, ale chyba dorobimy jeszcze kawałek drogi, więc to ląduje do mojej maszyny. Słuchajcie, tutaj wszystko, każdy najmniejszy kawałek. Na dół musimy podstawić naszą wywrotkę, nasze auto z wielką przyczepą. No i teraz spróbuję to wszystko zmielić. Zaraz sprawdzimy, czy w przyczepie widzicie coś tam, czy leci, czy nie. Powinien cały ten, słuchajcie, tutaj żwir znaleźć się w naszym aucie. Dobra, chyba się udało, możemy wyjechać. A, zobaczcie, tutaj na górze nawet. No dobra, wszystko zmielone, więc ruszamy teraz do naszego walca. Najpierw musi podjechać tutaj nasze auto z przyczepą. Wszystko wysypujemy. Musimy teraz ten żwir tutaj ładnie, słuchajcie, ułożyć. No i na sam koniec potem musi przejechać nasz walec. Oby tylko się udało. No dobra, przejeżdżamy.
Czy jest... A, słuchajcie, asfalt przyczepił nam się tutaj. Musimy troszeczkę to przytrzymać. Wow, ale udało się. Łączymy tutaj to z tym. Mamy kolejny kawałek drogi. Tutaj jeszcze potrzebne są pasy, ale je zrobimy z białego koloru.
Sy.
Tak więc, kochani, jeżeli używacie tego walca, musicie uważać, żeby droga Wam się do niego nie przykleiła. Pas zrobiony. No i zobaczcie, ląduje tutaj. No i spory kawałek drogi jest już zrobiony. Tak więc słuchajcie, kochani, chyba nam się udało. Droga jest przyszykowana, pomogły nam w tym te dwie oto maszyny, które były dołączone do tego zestawu oraz ta oto gigantyczna maszyna, dzięki której mogliśmy zmielić właśnie nasz cement. Kochani, zabawa w tym odcinku dobiegła już końca. Liczę na Wasze kciuki do góry. Mam nadzieję, że zabawa Wam się spodobała. Moim zdaniem każdy chłopiec będzie zachwycony takim oto właśnie zestawem, w którym to mamy ciastolinę Play-Doh, oryginalną, bo czarną z brokatem, no i dwa fajne pojazdy oraz wielką maszynę. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pamiętajcie, na kanale Poziomka codziennie pojawiają się nowe odcinki, w których to mamy ciastolinę Play-Doh oraz różne inne niespodzianki. Do usłyszenia, kochani. Pozdrawiam Was. Pa, pa!